No i wy! Specjalną piosenkę. Idą ciężkie czasy. Nie wiadomo kto kogo i w jaki sposób. Słuchajcie, pamiętajcie, nasza, wasza wolność jest podstawową wartością, której należy bronić. Dlatego zaśpiewamy wam numer, który wyraża nasz stosunek do tego wszystkiego, co się dzieje w tej chwili.
Ta, ta, ta! Nie, kurwa, nie! I wy! Nie, kurwa, nie! I wy! Nie, kurwa, nie! Nie, kurwa, nie! I wy! Głośniej! Kurwa, nie!
Przeciwko wszystkim!
Nie, kurwa, nie! Cza, cza, cza! Nie, kurwa, nie! Nie, kurwa, nie! Nie, kurwa, nie!
I takie teksty piosenek lecą cały czas.
Kurwa, nie! Razem wszyscy! Nie, kurwa, nie! Nie, kurwa, nie! Nie, kurwa, nie! Nie, kurwa, nie!
Cza, cza, cza! Wy!
Tak jest w piekle!
Nie, kurwa, nie! I wy!
Głośniej!
Nie, kurwa, nie! I wy! Nie, kurwa, nie!
Skinny, skinny, skinny! Bra, bra! Au, au!
Aha.
Nie, kurwa, nie! Nie, kurwa, nie!
Możemy
Silencium.
prosić o ciszę, ale zupełną, kompletnie ciszę. Ale totalna cisza. Zróbmy ciszę, proszę was.
Zróbmy ciszę. Za chwilę się ściemni, słuchajcie. I to bardzo.
Dzięki, Woodstock, hej!
Nie, kurwa, nie!
I teraz mówi sam Jurek Owsiak.
Nie, kurwa, nie!
I F! Nie, kurwa, nie! I F! Nie, kurwa, nie! I F!
Jak za starych czasów! Jak za starych dobrych czasów!